Dobra, widzowie, lecimy sobie z Daily Recapikiem. Oto nowy format, widzowie, doczekaliśmy się w końcu. Startuje zielu y, na tutaj, na YouTubiku. Dajcie znać, czy taki format Wam odpowiada, y, czy to Wam się podoba przede wszystkim. Potrzebuję feedbacku, y, co zmienić. To jest pierwszy testowy recap, także to na pewno będzie troszkę bardziej, że tak powiem, lepiej w przyszłości wyglądać, no ale mówię, to jest pierwszy, także lecimy sobie interwał tygodniowy, zaczynamy. No ten tydzień zamknął nam się spadkowo, mieliśmy open high, e, low close, e, za, zawaliliśmy sobie e, w tego C I S D-a, tego order blocka tutaj, również, że tak powiem, zrebalansowaliśmy połówkę tego range'u, widzicie, tu jest połówka, tu również mieliśmy sobie tego New Week Opening Gapa, tu różnica między zamknięciem a otwarciem tych świec to jest New Week Opening Gap. No i to wszystko zrespektowaliśmy, tak? Dostaliśmy tutaj mocną reakcję do góry, która się wydarzyła na P M-ie podczas piątku, co zaraz zobaczycie. No i ta reakcja, że tak powiem, według mnie jest bullish. Przechodząc sobie na interwał dzienny, widzowie, to był mój targecik na dzisiaj, czyli ten tutaj low z dwudziestego drugiego października. Nazwałem go terminus, ponieważ terminus to jest, no, że tak powiem, synonim obiektywu, stacja końcowa, to był mój target na dzisiaj, tak? To był ten C I S D order block z interwału tygodniowego. No i zobaczcie, jak żeśmy się zamknęli, tak? Zamkniemy się prawdopodobnie na sweepie, jeśli chodzi o previous daily low. Także według mnie formujemy tutaj swinga i będziemy mieli internal to external po A T H. Także jeśli chciałbym zobaczyć bullishowy scenariusz, no to chciałbym, żeby poniedziałek nam się otworzył, tutaj zrobił gdzieś low w połówce tego wicka, raczej zrespektował tą górną część tego wicka i dalej nam rysował do góry. Musimy zapamiętać, że w następnym tygodniu we wtorek mamy bank holiday, więc poniedziałek nie będzie najlepszy do tradowania, wtorek tym bardziej, więc podejrzewam, że poniedziałek, wtorek może nam czopować i dopiero w środę zrobimy tu jakiś low i potem zaczniemy rysować bullishowy scenariusz właśnie do góry. Wchodząc sobie na czwóreczkę, widzowie, możemy zobaczyć, że no po zebraniu tego terminusa, po zrespektowaniu tutaj tego C I S D-a z interwału tygodniowego, dostaliśmy mocną mm, świecę na P M-ie i zobaczcie, że zamkniemy się powyżej tego fair value gapa, czyli go zdisrespektujemy i dostaniemy inwersję, tak?
Mm, Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, czy to w poniedziałek, czy właśnie później, żebyśmy zrobili sobie tutaj C I S D, co mi potwierdzi, że mamy zmianę w order flow i lecimy do góry, tak? Tutaj powstanie nam C I S D i będziemy powoli rysować tak zwany market maker buy model do góry, tak? Co najmniej, widzowie, po te highe, bo zobaczcie, jakie te highe są czyściutkie, to są relatywnie równe highe, zobaczcie. Szczyt, niższy szczyt, niższy szczyt, także tutaj liquidity jest od groma, ale tak samo jest na A T H, zobaczcie. Szczyt, niższy szczyt, niższy szczyt, to wszystko to jest właśnie low resistance liquidity, także no ja bym chciał, żeby po prostu tu nam się rysował tak zwany market maker buy model. Schodząc sobie, widzowie, na piętnastkę, omówimy sobie tutaj właśnie praktycznie calutki dzień i pokażę Wam no po prostu, jak to wszystko ładnie wygląda. Y, Ja nie potrzebuję żadnego bookmapa, żadnych level two data, y, domów, żeby określić order flow, tak? Zobaczcie, co nam zrobiła Azja. Tutaj się otworzyła nam Azja. Mieliśmy konsolkę lekką, potem zjazd do dołu, ale nie wybiliśmy tutaj sell side'u z previous daily low. Później dostaliśmy konsolidację, manipulację, wywaliliśmy ten sell side, dostaliśmy tu też S M T z Y M M, najpewniej, już nie pamiętam, ale tak to było. Na pewno było jakieś S M T i to właśnie chyba było z Y M M. No i mieliśmy, zobaczcie, akumulacja, manipulacja, dystrybucja e, do góry po ten high. I tu mamy Londyn. Mamy też akumulację, manipulację S M T, ponieważ E S nie wybił tego szczytu. No i dostaliśmy displacement, e, market structure shift, fair value gap, tapnięcie. Czyli co to jest? Zebranie liquidity, fair value gap dwa tysiące dwadzieścia dwa model I C T. Pozdro. No i tutaj sobie leciliśmy w dół, tak, i zobaczcie, jak każdy z tych spadkowych fair value gapów był respektowany. Hop. Tu fair value gap, hop, zamknięcie się poniżej tych świec spadkowych oznacza C I S D, czyli ten high jest protected i widzicie, ten high nie został wybity. Pach, fair value gap, zamknięcie powy-, poniżej tej świecy, high protected. Znowu to samo, świece wzrostowe, hop, high protected i tu mieliśmy konsolę przed openem, respektowaliśmy tego fair value gapa i bam, zjazd, tu ta linia to jest ten C I S D z weekly, czyli pierwszy z moich targetów. Tutaj, widzowie, nie tapnęliśmy sobie w tego fair value gapa, czyli był on breakaway gapem tak zwanym. Breakaway gap to po prostu gap, który nie zostaje sfilowany, nie zostaje nawet tapnięty, co oznacza, że jesteśmy naprawdę bardzo słabi, jak możecie zobaczyć. <clears throat> Po nietapnięciu w ten fair value gap cena naprawdę mocno zjebała się po nasz terminus, czyli low z dwudziestego drugiego października. Tu jeszcze dostaliśmy S M T, E S wszedł do tego fair value gapa, to jest tak zwane S M T fill, to jest z teorii kwartalnej koncept, po prostu jeden asset wchodzi do fair value gapa, a drugi nie. No i pokazało to nam słabość Nasdaq, B O M, Dzida i zobaczcie, co się dzieje w momencie osiągnięcia naszego targetu, obiektywa, czy jak ja to lubię nazywać, terminusa, czyli stacji końcowej, hop.
Dostajemy pach, C I S D, tak, czyli zmianę w delivery order flow, dostajemy C I S D, fair value gapa, cena wchodzi sobie, bach, i zobaczcie, co tu jest. Zamykamy się poniż-, powyżej tej świecy spadkowej, czyli dostajemy kolejnego C I S D, czyli ten low jest protected i zobaczcie, cena go nie wybija, hop, znowu wchodzimy sobie do bullishowego fair value gapa, zamykamy się powyżej świecy e, spadkowej, hop, ten low jest protected, bam, dostajemy bardzo duży displacement, e, wchodzimy sobie tutaj znowu do fair value gapika i zamykamy się powyżej tych świec tutaj, potem retestujemy to, ale ten low nie jest wybijany, ponieważ jest protected. No i w ten sposób właśnie, widzowie, ja określam sobie, jak wygląda order flow. Myślę, że to jest dosyć, dosyć logiczne, widzowie. No zobaczcie, jak to pięknie chodzi. No dzisiaj naprawdę był czysty dzień, tylko ja w takich czystych dniach potrafię dostać w pizdę. No ale to typowy zielu, tak? Widzowie, jeszcze sobie zejdziemy na chwilę na minutowy interwał, bo chcę Wam pokazać bardzo fajny setup, który sobie tape readowałem, paper tradingowałem, tak, demo baller. Ym, ym, widzowie, piętnasta, od piętnastej do szesnastej mamy tak zwany market on close makro i podczas tej godziny mamy cztery czy tam nawet pięć y, interwałów czasowych, w których mamy makro i generalnie jak sobie popatrzycie, pobacktestujecie, to ta godzina, ostatnia godzina tradingu jest naprawdę bardzo techniczna i te wszystkie fair value gapy, wszystkie te order bloki są fajnie respektowane i tutaj widać, że no naprawdę, że gdzieś tam ten algorytm faktycznie jest. I co nam się tu stało? Zobaczcie, mieliśmy konsolidację, tak? Cena już nam tutaj się odwróciła, tak? Zidentyfikowaliśmy, że mieliśmy reversal, bo nasz y, objective został zebrany, no i dostaliśmy tutaj konsolidację i, i patrzcie, zaczyna się makro, tak? Tutaj od piętnastej piętnaście do piętnastej czterdzieści pięć czasu nowojorskiego jest makro i dostaliśmy tutaj konsolidację, zaczyna się makro, mamy retracement, zbieramy sobie płynność, ten cały sell side, tutaj mamy relatywnie równe dołki, wbijamy się do tego piętnastominutowego fair value gapa i następnie zobaczcie, mamy zajebistą reakcję, dostajemy C I S D, fair value gap, tak naprawdę to jest też dwa tysiące dwadzieścia dwa, dwa tysiące dwadzieścia dwa model, bo mamy tutaj market structure shift też, cena wraca do fair value gapa i jest naprawdę bardzo łatwy play pod T H. Zobaczcie, tutaj buy side'ik, to też jest relatywnie równe, hop, piękne i dwa i pół R można było naprawdę fajnie zgarnąć. Cena wybiła ten dołek, y, ten szczyt, sorry, ten buy side'ik, potem sobie poszła, y, taki głębszy retracement zrobiła, wywaliła tutaj ten sell side, ludzi, którzy agresywnie po prostu podnosili swoje stop lossy i potem na ostatnie te dziesięć minut cena poszybowała jeszcze wyżej. No i potem już konsolidacja do zamknięcia. Także generalnie bardzo fajne setupy, także przetestujcie sobie naprawdę patrzenie na setupy od piętnastej do szesnastej, bo naprawdę to się fajnie technicznie rusza, jak zobaczycie. Ja już widziałem takich przykładów multum i swego czasu naprawdę tradowałem tylko tą godzinę, bo to fajnie chodzi. Zazwyczaj już z roboty człowiek wrócił na, na, na wieczór, także można było to potradować i naprawdę takie proste, szybkie setupy można tutaj łapać. Też jeszcze przypomnę, że piętnastominutowy fair value gap tu został <clears throat> tapnięty, a według M M X M-a, jak mamy key level z piętnastominutowego interwału, to entry y, bierzemy z minutówki, tak? No i dostaliśmy tutaj C I S D, czyli Change in State of Delivery, reversal, tutaj nam powstał hop, fair value gap i ciach, ładnie to poszło. Także widzowie, na samym końcu przypominam, że no ja bym chciał zobaczyć, żeby następny tydzień był open low, high close, czyli tutaj poniedziałek, czy właśnie wtorek, środa. Bardziej bym właśnie strzelał na środę z racji, że mamy ten bank holiday we wtorek, żeby tu nam gdzieś powstało w górnej części tego wicka low i później zaczniemy sobie rysować bullishową strukturę, szczególnie właśnie po ten buy side. No to jest dla mnie, to jest dla mnie zbyt clean, żeby to nie zostało wybite. Także widzowie, dajcie znać, co myślicie o takim formacie, czy chcecie takie daily recapy. To na pewno schodzi mi troszeczkę więcej czasu, ale mam na pewno jest to bardziej czystsze i bardziej clean, jeśli niże, aniżeli właśnie robienie takich recapów troszeczkę z dupy na tym TikToku. Także to by było na tyle. Pierwszy recap. Proszę o feedback, widzowie. Żegnam się z Wami i do następnego.